Nazywam się Anna Chomicka, jestem założycielką i dyrektorką niepublicznego przedszkola BYSTRZAKI oraz żłobka BYSTRZAKI w Szczecinie. Poznajcie nas bliżej. Przedszkole BYSTRZAKI w ciągu 12 lat swojej działalności osiągnęło ogromny sukces. Naszym sukcesem są setki szczęśliwych dzieci i ich zadowolonych rodziców, którzy pod naszym okiem rozwijają skrzydła. Naszym sukcesem są wspaniałe efekty terapeutyczne naszych uczniów ze specjalnymi potrzebami edukacyjnymi, których codziennie wspieramy w pokonywaniu ich drobnych i większych barier, a później pewnym krokiem startują w szkole podstawowej. Naszym sukcesem są ludzie. Zespół świetnych specjalistów, nauczycieli, pedagogów, terapeutów, opiekunów, którzy czuwają nad waszymi dziećmi, pomagają, motywują, uczą i przytulają.
Jest mi wygodnie. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz.
Dzień dobry. Ja dzisiaj chciałam powiedzieć kilka słów jako rodzic dziecka, który uczęszcza do Bystrzaków. BYSTRZAKI jest to przedszkole, które mieści się przy ulicy Monte Cassino 18 w Szczecinie. Dyrektorem i właścicielem tego przedszkola, wspaniałego miejsca notabene, jest pani Ania Chomicka. Oczywiście, jaki dyrektor znakomity, taki znakomita kadra nauczycielska oraz różnorodność zajęć. Mogłabym wymieniać tutaj bez końca. Rytmika, angielski, karate, przedszkoliada, czyli zajęcia z piłki, tańce. Mówiąc o Bystrzakach, nie można zapomnieć również o tym, że jest to jedno z lepszych, jak nie najlepsze przedszkole integracyjne w Szczecinie, czyli wychodzące naprzeciw potrzebom dzieci ze specjalnymi potrzebami edukacyjnymi. Przedszkole ma w swojej ofercie zajęcia na przykład z integracji sensorycznej lub zajęcia logopedyczne. Są to znakomite panie, które prowadzą te zajęcia z ogromnym doświadczeniem. Powiem krótko, BYSTRZAKI to świetny wybór.
Nazywam się Adela Kusz-Przyradowska. Na pokładzie Bystrzaków jestem od 8 lat. Jestem neurologopedą, terapeutą ręki oraz terapeutą miofunkcjonalnym.
Uśmiech piękny.
Praca jest moją pasją, czerpię z niej mnóstwo satysfakcji, a każdy mały sukces mojego podopiecznego to dla mnie ogrom radości.
Moje dzieci uczęszczają do niepublicznego przedszkola BYSTRZAKI. Najstarszy w zeszłym roku ukończył zerówkę, a synek i córeczka chodzą do grupy Żabki i Słoniki. Bardzo podoba nam się to przedszkole, lokalizacja jest świetna. Panie są miłe, takie troskliwe, ciepłe, a przede wszystkim profesjonalne. Moje dzieci je uwielbiają. Przedszkole świetnie współpracuje z rodzicami, tworząc taką rodzinną atmosferę. Jesteśmy zadowoleni z placówki i szczerze polecamy.
Nazywam się Samantha Fridi, w przedszkolu BYSTRZAKI jestem rewalidantem i terapeutą integracji sensorycznej.
Bycie terapeutą dla mnie to nie tylko praca. Jest to również zamiłowanie do tego, co robię, a myśl przewodnia w mojej pracy to każdy mały postęp małego człowieka jest wielkim sukcesem.
Dzień dobry, nazywam się Monika Goździewicz. Jestem mamą synka uczęszczającego do przedszkola integracyjnego BYSTRZAKI. Mój syn realizuje edukację przedszkolną od 3 lat. Jestem naprawdę bardzo zadowolona z uwagi na fachową opiekę, gdyż przedszkole posiada szeroko wykwalifikowaną kadrę specjalistów, które wspierają rozwój każdego dziecka. Mogę z wielkim i czystym sumieniem polecić przedszkole, tą placówkę na świetne efekty edukacyjne.
Tutaj mamy tutaj. Gdzie widzimy smutek na tych obrazkach?
Tutaj smutek.